Podczas tej lekcji pokażę, w jaki sposób utworzyć skoroszyt i jak wygląda ekran Excela. Aby utworzyć skoroszyt, najlepiej wejść na pulpit, klikamy prawym przyciskiem myszki, wybieramy nowy i tutaj wybieramy arkusz programu Microsoft Excel. Klikam to, następnie wprowadzamy nazwę tego pliku. Ja go nazwę skoroszyt. Enter i teraz możemy wejść w ten skoroszyt. Klikam dwukrotnie. Tak wygląda ekran skoroszytu w Excelu. W zależności od tego, na jakiej wersji Excela działasz, Excel dwa tysiące trzynaście, szesnaście, dwa tysiące dziewiętnaście czy Excel trzysta sześćdziesiąt pięć, na którym ja prowadzę ten kurs, grafika ikonek i interfejs mogą się nieznacznie różnić, ale samo działanie programu jest od lat niezmienne. Im świeższa wersja Excela, tym więcej jest nowych funkcji i poleceń. W tym kursie skupię się na tym, abyś nauczył się Excela, niezależnie od tego, na jakiej wersji pracujesz. Najważniejsze elementy, które są tutaj widoczne, to w górnej części mamy pasek szybkiego dostępu. Następnie mamy karty. Zobacz, to te karty po kliknięciu w kartę poniżej zmieniają nam się ikonki, zmieniają nam się polecenia. Te polecenia znajdują się na wstążce. To, to jest wstążka. Tą wstążkę możemy ukryć. Klikamy w tym celu tutaj w tą strzałeczkę, która będzie się rozwijała i wybiorę pokaż tylko karty. Tak? W tym momencie po kliknięciu kartę rozwinie nam się wstążka poleceniami z ikonami, które są tutaj widoczne. Jest to przydatne w momencie, gdy mamy mały ekran i chcielibyśmy widzieć większą ilość danych. Ja powrócę do widoku wstążki. Włączyłem tą wstążkę. Następnie mamy część główną, czyli arkusz, okno arkusza. Zobacz, obecnie jesteśmy w komórce. Jesteśmy w komórce F osiem. Komórki są opisane w kolumnach poprzez litery i wierszach poprzez cyfry, tak? Obecnie jesteśmy w komórce F osiem. Zauważ, że w tym miejscu mamy pole nazwy. W tym polu nazwy zawsze będziemy widzieć, w jakiej komórce jesteśmy. Jeśli przejdę do tej komórki, zobacz, jesteśmy w komórce D trzynaście. Zauważ, że kolumna i wiersz dla komórki, w której jesteśmy, są podświetlone na taki ciemniejszy, szary kolor. Następnie, jeśli w tą komórkę wpiszemy jakąś wartość, powiedzmy wartość sześć, to zauważ, że w tym miejscu, w pasku formuły, ta wartość, yy, którą tu wpisaliśmy, ona się pojawia. Wartości, które wpisujemy w komórki, mogą być różnie. Możemy tutaj wpisywać cyfry, możemy wpisywać tekst, możemy tutaj wprowadzać formuły lub mogą tu występować również błędy, no ale to dalej będziemy w następnych częściach kursu o tym mówić. Następnie tutaj w dolnej części mamy karty arkusza. Tych arkuszy możemy mieć dowolną ilość. Aby utworzyć następne arkusze, klikam ten przycisk plusa i pojawiają się nowe arkusze. W jednym skoroszycie Excela może znajdować się dowolna liczba arkuszy.
A każdy z nich składa się z ponad siedemnastu miliardów komórek, więc ilość danych, która może być przechowywana w skoroszytach Excel, jest olbrzymia. Tu jeszcze u dołu jest skala. Możemy zmienić skalę dla naszego arkusza. W górnej części jest jeszcze taka nietypowa karta o nazwie plik. Po kliknięciu w nią pojawia się takie oto okno. Tutaj mamy możliwość zapisania pliku, drukowania, eksportowania. Możemy również utworzyć nowy plik. Ja przejdę do tej zakładki nowy i możemy wybrać, że chcemy utworzyć albo nowy plik, albo skorzystać z jakiegoś szablonu, który jest tutaj ogólnodostępny. Tu jest jakiś kalendarz na dowolny rok, jakiś budżet domowy. Ja wybiorę przykładowy, powiedzmy, kalkulator pożyczki. Klikam utwórz i zobacz, mamy tutaj gotowy szablon do obliczenia kredytu, do obliczenia terminu spłaty i wysokości pożyczki. Aby zapisać taki plik Excel, wchodzimy tutaj w kartę plik i klikam zapisz lub szybciej tutaj w pasku szybkiego dostępu wybieram tą ikonkę zapisz. Następnie musimy powiedzieć, w którym miejscu chcemy zapisać ten plik. Nazwę to kalkulator pożyczki. Klikam zapisz. Mogę teraz zamknąć to okienko. Zamykam. Zauważ, że mamy jeszcze to okienko, które utworzyliśmy na początku. Aby je zapisać, również klikam tą ikonkę, bądź w momencie, gdy będę zamykał ten skoroszyt, Excel zapyta się mnie, czy chcę zapisać ten plik. Zapiszę go, zapisz. W tym miejscu mamy skoroszyt, a kalkulator pożyczki wyświetli mi się na drugim ekranie. No i w ten sposób mamy utworzone dwa skoroszyty programu Excel.